We wtorek po raz drugi w bieżącym roku spotkałem się ze swoją polską bratnią duszą. Część trzecia. Dzisiaj jest sobota, pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W drugim z dzisiejszych wpisów będę kontynuował dzielenie się kilkoma doświadczeniami i spostrzeżeniami dotyczącymi wtorkowego dnia dwudziestego piątego lutego, w który po raz drugi w bieżącym roku spotkałem się ze swoją polską bratnią duszą. Około osiemnastego roku, zero jeden, po tym, jak zrobiłem zdjęcia, na których pozowaliśmy razem przed świecącym napisem Warszawa, z gwiazdką na swojej górze, Gosia i ja zaczęliśmy szukać restauracji do zjedzenia kolacji. Około osiemnastego roku, dwa tysiące ósmego zdecydowaliśmy się na jeden z pobliskich gościńców, gdzie mogliśmy się delektować tradycyjną kuchnią polską. Około osiemnastego roku, piętnasty rok zaczęliśmy przeglądać tamtejszy jadłospis, a chwilę później zamówiłem frytki z keczupem, podsmażane pierogi ruskie i rozgrzewający napar z hibiskusa, a Gosia zamówiła schabowy z frytkami, smalec z pieczywem i kawę z mlekiem. Podczas poczekania na kolację i zjedzenia jej porozmawialiśmy ze sobą z przyjemnością. Wzajemnie zrobiliśmy sobie zdjęcia, ale tym razem tylko moim telefonem, a nie aparatem Gosi. Około dziewiętnastego roku, dwa tysiące szóstego zapłaciłem za kolację i około dziewiętnastego roku, czternasty rok wyszliśmy z tej restauracji. Około trzech minut później wsiedliśmy do samochodu, którego przejazd zamówiłem na Bolcie i który zawiózł nas do dworca Warszawa Centralna, a około dziewiętnastego roku, trzydziesty drugi rok przy schodach prowadzących do peronu pożegnaliśmy się ze sobą. Jak tylko tam pożegnałem się z Gosią, obcy mężczyzna nagle podszedł do mnie i zaczepił mnie po angielsku. Okazał się Włochem noszącym żółtą kurtkę, który po prostu chciał, żebym zrobił mu zdjęcia swoim telefonem, na których pozował na tle P K N. Potem postanowiłem wrócić do pokoju hotelowego, chodząc piechotą. W drodze odkryłem aptekę i postanowiłem tam kupić pastylki do ssania na gardło. To był mój pierwszy raz, kiedy wszedłem do polskiej apteki. Około dwudziestego pierwszego roku, dwudziesty pierwszy rok przy recepcji hotelu Gromada dostałem dostawę napojów i produktów spożywczych od doręczyciela Bolta Market Śródmieście, a to chyba tyle na dwudziestego piątego lutego.